A może odkryj schab na nowo? Zamiast klasycznych kotletów spróbuj soczystego, pieczonego schabu w kremowym sosie pieczarkowym. Pełnia smaku i aromatu, idealna na wyjątkowy obiad. Pokrój schab na 4-5 plastrów o grubości 1,5-2 cm i lekko rozbij tłuczkiem, nie tak mocno jak w przypadku kotletów. Plastry dopraw z obu stron solą, pieprzem, czosnkiem granulowanym, słodką papryką i tymiankiem. Na patelni rozgrzej olej roślinny, a kiedy się rozgrzeje, to obsmaż plastry schabu po 2 minuty z każdej strony. Następnie zdejmij mięso z patelni i przełóż na talerz. Dodaj trochę masła, na przykład czubatą łyżkę i w razie konieczności więcej oleju. Następnie wrzuć pokrojoną cebulkę i przesmaż ją około 3 minuty, aż się zeszkli, a potem dodaj pokrojone pieczarki. Dobrze przemieszaj je z cebulką i smaż je około 5-6 minut. Pod koniec dodaj starty czosnek i suszony tymianek, dodaj sól i pieprz i przemieszaj wszystko i przesmaż jeszcze jedną minutę. No a potem posyp pieczarki mąką pszenną, przemieszaj i przesmaż chwilę, około pół minuty, aż znikną białe ślady mąki. Następnie wlej śmietankę 30% oraz wodę lub bulion. Dodaj musztardę, sos sojowy oraz sól i pieprz do smaku. Dobrze przemieszaj i gotuj sos około 7-8 minut, aż wyraźnie zgęstnieje. Ułóż podsmażony schab w naczyniu do zapiekania, zalej sosem, przykryj folią aluminiową i piecz w 180 stopniach góra-dół przez 40 minut. Podawaj z ulubionymi dodatkami. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!